Znakomicie. Sekundkę. O. Mam dzisiaj taki... Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mam dzisiaj taki przywilej, żeby podzielić się z wami paroma słowami dotyczącymi tego samego tematu, którym nas siostra zainspirowała. Nie wiem jak wy, ja się czuję bardzo zainspirowany, aczkolwiek temat ujmę od innej strony. To, czym chciałbym się z wami podzielić, to jest to, że kiedy myślałem o tym słowie inspirowani, to słownik języka polskiego mi pomógł, żeby zrozumieć, że inspirowany to oznacza też motywowany, oznacza też natchniony słowem. Jesteśmy natchnieni słowem, jesteśmy motywowani słowem i pozwólcie, że podzielę się nieco swoją własną historią z Bogiem, swoim własnym doświadczeniem spotkania z Bogiem jako słowem. I wierzę, że dla was może to będzie inspiracją dla waszego życia, w waszym życiu. Pamiętam, kiedy w 2010 roku powiedziałem Panu Jezusowi tak. Zdecydowałem poddać Mu wszystko. I to był taki moment, kiedy On wszedł do mojego życia. I pamiętam, że w tamtym czasie pochłaniałem bardzo wiele książek. Czytałem różne książki świata chrześcijańskiego, żeby przede wszystkim nauczyć się modlitwy i żeby nauczyć się pewnego rodzaju stylu życia. I byłem głęboko zaskoczony tym, czytając te książki, myślałem, jej, naprawdę to wszystko, co w tych książkach znajduję, jest zaczerpnięte z Biblii, jest zaczerpnięte ze Słowa. I chociaż miałem głód wiedzy i czytałem książki innych ludzi, to szczególnie miałem głód właśnie Słowa, Słowa Bożego. Można być karmionym książkami innych ludzi, które mówią o Bogu, ale tak naprawdę to są suplementy. Słowo jest posiłkiem, posiłkiem jest Słowo. I na przestrzeni tych 15 lat życia mojego świadomego z Panem Jezusem nauczyłem się tego, że Boże Słowo jest idealnie skrojone do różnych sytuacji naszego życia, do tego, co napotykasz, do tego, co napotykamy. Więc kiedy powiedziałem tak Jezusowi, zdecydowałem o tym, żeby stać się Jego uczniem, żeby dołączyć do zespołu Jego uczniów, to tak naprawdę miałem ten głód słowa i miałem takie okresy czasu, kiedy ten głód słowa był, można powiedzieć, mniejszy albo większy, on cały czas był. To pragnienie wewnątrz cały czas, wierzę, w nas jest. I w życiu z Bogiem jest inaczej niż w życiu takim naturalnym. W sensie mamy życie z Bogiem, które jest takim ponadnaturalnym życiem z Nim. Mamy życie takie codzienne, nasze fizyczne. Więc w świecie fizycznym masz tak, że doświadczasz głodu wtedy, kiedy nie jesz. Z Bogiem masz tak, że doświadczasz głodu wtedy, kiedy jesz. Im więcej karmisz się Nim, im więcej karmisz się Słowem, zaczynasz stawać się coraz bardziej głodny, więc jest odwrotnie. I nie wiem, jak jest w waszym życiu, ale ja osobiście zachęcam osoby do Do czytania Biblii na dwa sposoby. Jeden nazwałbym takim sposobem rekreacyjnym, a drugi nazwałbym sposobem takim zdyscyplinowanym. Okay? Takie dwa sposoby. Nie jedno albo drugie, ale właśnie oba. Oba te czytania. Czytanie rekreacyjne to jest dla mnie takie posiadanie własnej historii z Bogiem. Że masz historię z Bogiem. To znaczy, kiedy byłem w tarapatach, kiedy byłem zniechęcony, kiedy byłem zasmucony czymś, kiedy byłem przygnębiony, kiedy mierzyłem się z dużą trudnością, kiedy moja wiara była wystawiona na próbę, nie wiedziałem, jaką podjąć decyzję, to mój nawyk przez te 15 lat polega na tym, że w każdej z tych sytuacji to, co robię, to idę do Słowa. To szukam odpowiedzi na tą sytuację w Słowie. Chcę się spotkać z Panem w Słowie. I wtedy to, co robię, to siadam, czytam to Słowo, jestem gotowy przeglądać 15 rozdziałów, żeby znaleźć to Słowo, które niejako wyskoczy do mnie i w którym Pan Bóg spotka się ze mną w tym Słowie. Że znajdę to coś, znajdę ten fragment, który ukoi moją duszę, który sprawi, że zatrzymam się i nabiorę sił z tego Słowa. Że to w ten sposób to wygląda. Więc będę kontynuował czytanie, dopóki On nie przemówi, dopóki On nie przyjdzie. I tu znajduję życie, dosłownie życie. Dlaczego? Bo to jest dosłowne stwierdzenie Pana Jezusa, kiedy powiedział, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Żyję, ponieważ On mówi. On mówi, więc mogę żyć. On przekazuje słowo, więc mogę żyć. I tak czytałem i nadal to robię dzisiaj, że jeżeli mam taką trudną sytuację, to często lubię wrócić do tych miejsc, w których spotkałem się w podobnej sytuacji z Panem. Na przykład idę do Księgi Jozuego, do pierwszego rozdziału i tam wchodzę do tego pierwszego rozdziału, rozsiadam się w tym pierwszym rozdziale i mówię: Boże, Ty mówiłeś do mnie wtedy. To była podobna sytuacja i spotykam się z Nim w tamtym miejscu. A potem idę do Psalmu 37 i pamiętam taki bardzo ciężki czas w moim życiu, bardzo trudny czas w moim życiu, gdzie wtedy tam spotkałem się z Panem. I Pan posługiwał mi z tego 37 rozdziału. Więc chodzę do tych miejsc. Mam historię z Bogiem w tych miejscach. I wiem, że płakałem w niektórych z tych miejsc. I Bóg był tym, który przychodził, żeby użyć tego słowa i tym słowem mnie nakarmić, tym słowem mnie podnieść. Żeby to był taki moment, to były takie momenty, które zmieniały coś we mnie, uzdrawiały coś we mnie, sprawiały, że czasami konfrontowały coś we mnie, ale wiem, że Bóg używał tych słów, wykorzystywał te słowa, aby wnieść konkretną zmianę na poziomie moich myśli, na poziomie moich emocji, na poziomie mojego serca. Więc przychodziłem zdesperowany, przychodziłem głodny I przychodziłem dlatego, że On przemówił. Że On wtedy przemówił. To są po prostu te momenty, które masz w Nim, masz z Bogiem, te momenty w życiu, w których wiesz, że On tchnął, tak jak mówiła siostra, On tchnął i to tchnienie przyniosło życie. I coś cię zatrzymało, coś spowodowało, że byłeś gotowy zostawić okoliczności, ale po prostu być z Nim, spędzić czas z Nim, bo wiedziałeś, jakie to jest życiodajne. Więc On dotyka nas i czasami jest tak, że nie potrafisz wyjaśnić, dlaczego tak naprawdę to niesie takie życie, że to, co przeczytałeś, było dla ciebie tak życiodajne. Nawet nie wiesz w pierwszym momencie dlaczego, bo Bóg najpierw dotyka naszego serca, a potem dopiero umysłu. Więc on najpierw zajmuje się tym problemem, wiecie, najgłębiej, tym najgłębszym w nas, tu gdzie zaczyna się zmiana, on dotyka tego miejsca, a potem przychodzi dalej, przychodzi zrozumienie. Więc on przemawiał do mnie tym słowem, przychodził do mnie, posługiwał z tego słowa. I wierzę, że to jest coś, co moglibyśmy nazwać takim czytaniem rekreacyjnym. Nie? To jest takie pójście do znajomego miejsca w piśmie, w którym byłem wiele, wiele razy wcześniej. I wracam do tych wersetów i czasem nazywam to taką moją chatką w górach. Mam taką chatkę w górach. Więc wiesz, chcesz uciec, chcesz mieć przerwę, chcesz znaleźć odpoczynek, chcesz znaleźć podniesienie, ukojenie. I tam jest, tam w tej chatce, przy tej chatce jest takie małe jezioro. I możesz przyjść do tej chatki i łowić tam ryby. Możesz wejść do środka i usiąść przy kominku. Możesz się rozsiąść, możesz odpocząć. To jest to miejsce, to jest to miejsce tego spotkania w tym rozdziale, w tym wersecie, w tym fragmencie. Po prostu przychodzisz do miejsca w Słowie Bożym, gdzie jest ta chatka na górze, tam wysoko. I to jest takie moje miejsce takiego osobistego orzeźwienia, takiego osobistego posilenia. To jest miejsce, gdzie spędziłem czas z Bogiem przez lata i On spotykał się ze mną przy tych fragmentach Pisma. Mam je też zaznaczone, więc wiem, gdzie iść, wiem, gdzie mogę je znaleźć. Wiem, bo mam historię. To jest twoja historia z Bogiem. To jest trochę tak, jakbyś był w małżeństwie przez wiele lat i miał listy miłosne z czasów narzeczeństwa. Nie? Że jeszcze po prostu wracasz do tych listów i przypominasz sobie pewne rzeczy, że te rzeczy, które dzisiaj nadal są ważne, one też, ten list ma dalej pewną aktualność, ale wtedy to było coś niezwykłego, coś, co zmieniało twój sposób myślenia i wracasz do tych rzeczy. I to jest Słowo. Słowo to jest list miłosny do nas. Czasem myślę o Biblii, że to jest zadrukowane serce Boga na papierze. To jest serce Boga, które możemy poznawać przez czytanie tego Słowa, przez spotkanie ze Słowem.
I wtedy, kiedy czytamy to słowo, ono zaczyna nas karmić, zaczyna nas budować. Ale myślę też, że karmi nas to takie zdyscyplinowane czytanie Pisma, takie bardzo regularne. Ludzie czasami mówią w ten sposób, a wiesz, nie, ja wolę tak czytać tak okazjonalnie, bo wtedy wiem, co przeczytałem i pamiętam, co przeczytałem. Pamiętam, bo to było dla mnie, szukałem czegoś, to mnie podźwignęło, więc nie będę się skupiał na tym codziennym czytaniu, bo to nie ma znaczenia. Ale powiem ci coś. Nie pamiętasz, co jadłeś w poniedziałek wieczorem w zeszłym tygodniu, ale wiesz, że to cię zbudowało. Wiesz, że to zbudowało to, kim jesteś. I nadal ten posiłek buduje to, kim jesteś. I tak samo jest ze słowem. To znaczy, wiecie, lubię takie losowe czytanie, tą chatkę na weekend. Naprawdę uwielbiam ten rodzaj czytania, ale mam też to zdyscyplinowane czytanie słowa. I powiem wam szczerze, że nie wyobrażam sobie dnia bez słowa. To, co zrobiłem, nie wiem, czy jak macie iPhone, nie wiem, czy macie iPhone, ale jak macie iPhone, to tam jest taka świetna aplikacja, ona nazywa się Shortcuts, nie? Skróty. Możesz zaprogramować coś takiego, że kiedy, na przykład ja mam tak, że włączam na noc tryb samolotowy w telefonie. I możesz zaprogramować coś takiego przez tą aplikację, że kiedy się wyłącza ten tryb samolotowy, to pierwsze, co się robi, to się włącza tryb cichy, żebyś nie miał żadnych powiadomień, żeby ci nic nie wyskakiwało i otwiera ci się automatycznie aplikacja z Biblią, z czytaniami z dnia. I to jest to coś, z czego ja korzystam, żeby pierwsze, co zobaczę danego dnia, żeby pierwsze, w co wejdę danego dnia, to było Boże Słowo, żeby czytania z liturgii pojawiły się przed moimi oczami. I to jest coś, co praktykuję już długi, długi czas. Nie wiem, czy na innych telefonach da się tak zrobić, ale jeżeli masz iPhone'a, możesz takie coś zrobić, ale wierzę, że jest wiele w ogóle patentów, wiele sposobów, żeby gdzieś ciągle z Bożym Słowem w taki zdyscyplinowany sposób się spotykać. I jestem pewien, że ci z was, którzy czytacie Słowo codziennie, regularnie, to odkryliście to, że nawet w momencie próby, nawet w momencie kryzysu, w momencie jakiejś trudnej sytuacji czy potrzeby, to okazuje się, że Pan Jezus faktycznie ma cię w tym rozdziale. Że zaplanował to wszystko w ten sposób, jakoś jego cudowną logiką, że mimo że wszyscy czytamy Słowo z dnia, to to Słowo z dnia jest przewidziane właśnie na ten dzień dla ciebie. I że wierzysz, że Bóg mówi do ciebie przez to Słowo. Moja żona Gosia mówi w ten sposób, że wprowadzanie słowa w czyn to jest proste posłuszeństwo Słowu z dnia. Czyli weź jedną rzecz z dnia, z tego słowa z dnia i wprowadź ją w życie.
Może to być kwestia hojności. Jak zobaczysz fragment o hojności, to po prostu przelej komuś pieniądze. Idź w posłuszeństwie Duchowi Świętemu za tym. Jak będzie o przebaczeniu, upewnij się, czy rzeczywiście twoje serce jest wolne w tych obszarach. Dzisiaj mamy wspaniały fragment właśnie o Słowie, o tym, w jaki sposób to Słowo nas przemienia i buduje i kształtuje. Spędź dodatkowy czas ze Słowem, wprowadź posłuszeństwo temu Słowu przez prosty czyn, przez prosty gest. Po prostu zastosuj to Słowo. I ten nawyk tej codziennej porcji Słowa, myślę, że on jest o tyle niezwykły, że to Słowo naprawdę staje się dla mnie słowem potrzebnym na dziś. Chodzi o to, że my podejmujemy dyscyplinę, a Bóg jest tym, który w sposób suwerenny wychodzi do nas na spotkanie, przychodzi do nas, żeby się z nami spotkać, twarzą w twarz. I my potrzebujemy tego spotkania. I zaczynasz rozumieć przez te codzienne spotkania, że to On chciał się spotkać, że to On chciał wyjść do ciebie. Więc naszym zadaniem jest tylko utrzymać to w rytmie, utrzymać kurs, tak myślę. Kiedy przygotowywałem się do tego kongresu, do tego spotkania z wami, zacząłem myśleć o Psalmie 119. To jest taki psalm, który jest tak bogaty w definiowaniu roli Bożego Słowa, że to jest naprawdę, naprawdę niezwykłe i właściwie chcę wam rzucić wyzwanie, jak się zakończy kongres, spędź czas z Bogiem, czytając Psalm 119. On mówi o Słowie, on mówi o tym, czym to Słowo jest. Wiecie, że my czytamy szybciej wtedy, kiedy czytamy w myślach, niż czytamy na głos. Na pewno to wiecie. Jeśli czytamy na głos, wydłuża się tempo naszego czytania. Ale wiecie, ile zajmuje przeczytanie całej Biblii na głos? Gdybyśmy tak dzisiaj rozpoczęli i zakończyli, wiecie, za jakiś czas, okazałoby się, że potrzebowalibyśmy na to 72 godziny. 72 godziny od deski do deski, od Księgi Rodzaju do Apokalipsy. Czy to dużo? Zależy ze której strony, bo ta strona kiwa głową, że nie, a ta strona, że tak. Ale fajnie usiedliście. Tak więc ja osobiście sądzę, że to nie jest dużo. To znaczy, to nie jest dużo. Okazuje się, że wcale to nie jest to tak dużo. Okej, pójdę dalej, ale myślę sobie o tym Psalmie 119. Tam określenia dotyczące Słowa Bożego są bardzo różne. Zwróćcie na to uwagę. Słowo, ustawy, przykazania, świadectwa, nakazy. O tym wszystkim mówi ten Psalm 119 i to są różne ujęcia tej jednej rzeczy, Bożego Słowa. I kiedy czytasz to Słowo, to we mnie się rodzi takie pytanie, które uważam za kluczowe, które my sobie musimy postawić. I każdy z nas go musi w swoim życiu postawić. I to jest takie pytanie, jaką rolę Słowo Boże ma mieć w moim życiu?
Jaką rolę ma mieć? Czym ono ma być dla mojego życia? Czy ono będzie taką kotwicą duszy? Czy ono będzie dla ciebie taką skałą, którą się będziesz opierać? Czy będzie dla ciebie miejscem, w którym będziesz spotykać się z Bogiem, miejscem posilenia, miejscem ratunku, miejscem prowadzenia? Jaką rolę ma mieć? I jeszcze jedno. Zauważyłem, że kiedy przychodzisz do tej księgi z pytaniami, to znajdziesz odpowiedzi. W przeciwnym razie znajdziesz losowe informacje. Posłuchajcie tego psalmu 119. Ja przeczytam dosłownie fragment od 9 wersetu. Posłuchajcie, jak ono brzmi. Przestrzegając słów Twoich, z całego serca szukam Ciebie. Nie daj mi zboczyć od Twoich przykazań. W sercu swym skryłem Twoje słowo, by nie grzeszyć przeciw Tobie. W sercu mym skryłem Twoje słowo, by nie grzeszyć przeciw Tobie. Pozwólcie, że się zatrzymamy przez chwilę i przyjrzymy się tej koncepcji, dobra? W sercu moim skryłem Twoje słowo, aby nie grzeszyć przeciw Tobie. Czy wiesz, co się dzieje, kiedy się martwisz? Kiedy się martwisz? W rzeczywistości, kiedy się martwisz, kiedy się zamartwiamy, to my zasiewamy kłamstwo w naszym sercu. Nie? Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest z nami. On powiedział, żebyśmy się nie martwili, żebyśmy się nie bali, nie lękali. Więc zasiewasz kłamstwo w swoim sercu i korzenie tego kłamstwa zaczynają rosnąć i poszerzać się, aż dotykają twojej duszy. One wpływają faktycznie na twoje myślenie, na twoje wartości, na twoje emocje i wszystkie te rzeczy podlegają wpływowi temu, o co się martwisz. Więc niepokój albo strach, to może być uraza, to może być nieprzebaczenie, to może być zazdrość, to może być jakaś podejrzliwość, obraza. Wszystkie te rzeczy, kiedy one są pielęgnowane, zaczynają infekować twoje wnętrze, zaczynają infekować twoją duszę i zapuszczają korzenie. Dlatego my, chrześcijanie, mamy naprawdę potężne narzędzie, którym jest pokuta. Po prostu coś niezwykłego dzieje się, kiedy przychodzimy wyznać, oddać i poddać te rzeczy Jezusowi, prosić Go o to, aby nam przebaczył. I to nie jest takie zwykłe, och Jezu, wybacz mi, przepraszam za to, nie? Tylko chodzi o to, że kiedy ty zaczynasz widzieć, głos sumienia ci to pokazuje, że jest pewien rodzaj infekcji w twoim życiu, jest pewien rodzaj jakiejś choroby, która się wdarła do twojego serca. I te rzeczy zaczynają wpływać w sposób niewłaściwy na twoją osobowość, na twoją duszę. To wiem, że chcąc prowadzić życie z Bogiem, ta rzecz musi zostać odcięta. Nie przez samobiczowanie, nie przez samoużalanie się nad sobą, przez proste wyznanie. Boże, ja widzę wpływ mojego grzechu na moje życie, na mój sposób myślenia. To wpłynęło na to, kim mnie uczyniłeś i nie chcę tego, chcę się od tego odciąć, poddaję Ci to, odwracam się od tego, trzymałem to przez zbyt długi czas. Boże, przebacz mi to, chcę być wolny od tego sposobu myślenia.
Użyję innego obrazu. Jeżeli się zdecydujesz na obrazę, albo zdecydujesz się na nieprzebaczenie, albo zdecydujesz się na jakiś rodzaj życia, na przykład w stałym osądzie wobec kogoś, to różne rzeczy zaczynają przychodzić do tego miejsca, aby wzmacniać to twoje przekonanie życia w tego rodzaju grzesznych przekonaniach czy grzesznym stylu życia. To jest trochę tak, jak muchy dążą do miejsca rozkładu. Nie? Muchy się zbierają, kiedy ma miejsce rozkładu, to muchy przychodzą. I wiecie, że szatan w Biblii jest nazywany władcą much. Nie? To po prostu następuje takie nagromadzenie much, które dalej powodują kolejny rozkład. To wszystko sprawia, że stajesz się bardzo umocowany w tym kłamliwym przekonaniu, w tym czymś, co jest niewłaściwe i potrzebujesz się do tego dostać. Dlaczego? Bo te rzeczy nie istnieją w sercu Chrystusa. Chcesz być wolny od tego, chcesz być czysty od tego. One cię ograbiają z tej prawdziwej radości i dlatego Dawid pisze, że trzymamy Boże Słowo w naszych sercach. Przytrzymujemy je w naszych sercach. Dlaczego? Żeby nie grzeszyć przeciw Bogu. Ale jeżeli to się wydarzy, to to Słowo jest dla nas czymś, co pozwala nam te rzeczy odciąć. Mamy Słowo, które pokazuje nam model, w jakim Bóg nas stworzył, w jaki sposób, jaki chciał nas mieć, w jaki sposób chciał, żebyśmy żyli. Pokazuje nam to, do czego zostaliśmy stworzeni, jakie jest nasze życiowe przeznaczenie i daje nam miecz. Słowo Boże jest nazwane wprost w liście do Efezjan mieczem, że to jest miecz ducha. To jest, w liście do Efezjan jest ten metaforyczny obraz zbroi Bożej, którą zakładamy. Jest mowa o hełmie zbawienia, jest mowa o pasie prawdy, o pancerzu sprawiedliwości, jest mowa o obuwiu do głoszenia Ewangelii, jest mowa o tarczy wiary, jest mowa o mieczu ducha, którym jest Słowo. Więc pełna zbroja duchowa to jest coś, co możemy przyjąć. I to są pewne takie obrazy. Wyobrażam sobie, że święty Paweł widział armię rzymską i widział, jak ona wygląda, więc na podstawie tego opisał, że my, wierzący, mamy te rzeczy, mamy taką pełną duchową zbroję. Ale nie wiem, czy wiecie, że te miecze rzymskie, one nie były długie, nie? To nie było tak jak w muszkieterach, w trzech muszkieterach, takie długie, tam były chyba szable, ale mniejsza z tym, to nie były długie miecze, to były krótkie, 40-50 centymetrowe miecze. Dlaczego? Dlatego, że kiedy one miały dwa zastosowania. Jedno to był miecz do walki, a drugi był taki, że kiedy strzały wpadały i tarcza chroniła, tarcza wiary chroniła przed tymi strzałami nas, to kiedy jednak ta strzała w jakiś sposób przebiła tę tarczę, albo nie udało ci się ochronić przed tą strzałą, to taki rzymski wojownik miał ten miecz też po to, żeby pomóc sobie usunąć strzałę ze swojego wnętrza, ze swojego ciała. On też pomagał ku temu.
Więc to dlatego ten miecz ducha może być dla nas takim słowem, które jest używane, że kiedy strzała wroga uderza cię, kiedy wnika do twojego wnętrza, kiedy przebija twoją tarczę wiary, żeby wydobyć kłamstwo z twojego życia, żeby wydobyć to, co jest niewłaściwe. Czasami to są inne kłamstwa. Pamiętam taki moment, kiedy na początku mojego świadomego życia z Bogiem, kiedy poszedłem do spowiedzi, wyznałem Bogu grzechy, otrzymałem odpuszczenie tych grzechów w sakramencie spowiedzi, a potem wróciłem do domu i miałem taką myśl, czy naprawdę Bóg to przebaczył. Wiecie, przeciwnik zaczął przychodzić, mimo tego, że przecież to było oczywistym, jak słyszycie, ale mimo wszystko gdzieś przychodził jakiś rodzaj takiego powątpiewania. Przeciwnik próbował się gdzieś wedrzeć w moje serce, próbował wbić kłamstwo tą swoją strzałą. I wtedy pamiętam, jak otworzyłem Psalm 32, żeby znaleźć słowo od Boga, które mi pomoże w tym, aby znaleźć się z Nim wtedy. I przeczytałem ten fragment. Grzech mój wyznałem Tobie, pisze Dawid, i nie ukryłem mej winy. Rzekłem, wyznaję nieprawość moją wobec Pana, a Tyś darował winę mego grzechu. I tam jest to słowo sela. Zatrzymaj się, pomedytuj nad tym, spędź czas czytając ten fragment. I ten fragment przyniósł mi wolność, przyniósł mi ukojenie, przyniósł mi odpowiedź. Więc słowo pomaga nam te kłamstwa i te złe rzeczy wydostać z naszego wnętrza, a jednocześnie pozwala się nam przed nimi bronić. Dlatego Pismo mówi w ten sposób: w sercu moim skryłem Twe słowo, zachowałem je tam, żeby nie grzeszyć przeciw Tobie. To jest to słowo we mnie, nie? Uwalniające swoje duchowe składniki odżywcze, budujące mnie. Ono mi pozwala być skoncentrowanym, być skupionym na Bogu, skupionym na Jego planie, na tym autentycznym przedstawianiu tego, kim jest Jezus. To słowo w tym pomaga. Intryguje mnie to i wzywa do traktowania bardzo na serio Bożego Słowa, że Pan Jezus w Jana 5 rozmawiał z tłumem. Częścią tego tłumu była grupa faryzeuszy. I Pan Jezus patrzy na tych faryzeuszy i wiecie, co do nich mówi? Mówi do nich tak: nie wierzycie mi, ponieważ Słowo nie było w was. Bo Słowo nie było w was, więc mi nie wierzycie. Więc pomyślcie o tym, o tych faryzeuszach. Oni mieli swoją rutynę, czytali pisma, studiowali, wszystkie te rzeczy robili, ale nigdy nie pozwolili, żeby te rzeczy dostały się do ich serca. Bo te rzeczy były tylko w ich głowie, nie były w sercu. Mieli koncepcję, mogli debatować, mogli się spierać, oskarżać, ale to nie przemieniło tego, kim byli. I Pan Jezus się pojawia, oto On, oto Mesjasz. Pojawia się na scenie świata A oni tego nie widzą, oni go nie rozpoznają. I mówi, powód, dla którego nie wierzycie, jest taki, że słowa nie było w was. Że słowa nie było w was, nie włożyliście go do serca, więc implikacja jest taka, że Słowo Boże w moim sercu przygotowuje mnie do uwierzenia w to, co On zamierza zrobić w moim życiu. Potrzebujesz tego słowa. Wiara się rodzi z tego, co się słyszy. Tym, co się słyszy, jest Słowo Boże. No, o tym też mówi inny fragment. Więc utrzymywanie łączności z tym, co Bóg mówi, jest źródłem życia. To nie jest coś opcjonalnego, to nie jest jakaś możliwość. On mówi, ja żyję, bo On mówi. On powiedział, ja przyjmuję życie. Myślę o tym, że już w dniu stworzenia, też się odwołam do tego, co siostra mówiła na początku, Bóg przemówił, niech się stanie światłość. Niech się stanie światłość. I czy wiecie, że w tym momencie, jak tu siedzimy, to wszechświaty się rozszerzają co najmniej z prędkością dźwięku, jeśli nie z prędkością światła. Są nieustannie formowane, są nieustannie tworzone. My tu siedzimy, a to się cały czas dzieje. Dlaczego? Ponieważ On nigdy nie odwołał swoich słów. Jak On coś mówi, to to się dzieje. Jak On coś powiedział, to to jest wykonywane. To jest Pan powiedział, Król powiedział, Pan Panów wypowiedział słowo i ono zaczyna wykonywać swoją pracę. To, co On ogłasza, to też umożliwia, to umacnia, to czyni możliwym i On chce, żebyśmy się rozkoszowali tym przywilejem czerpania życia z Jego słowa, z tego, co On powiedział. On jest Słowem. On jest Słowem. Więc nie możesz oddzielić głosu i obecności, bo On jest Słowem. Kończąc, powiem w ten sposób, w Ewangelii Świętego Jana w pierwszym rozdziale jest napisane, że Jezus jest Słowem Bożym, które stało się ciałem, a później Pan Jezus w szóstym rozdziale mówi o tym, że słowa, które On do nas wypowiada, są duchem i życiem. Słowa, które mówię do was, są duchem i życiem. One stają się duchem i życiem dla nas. Wspólnota, którą prowadzę, ona się zrodziła ze słowa. Ona zrodziła się ze słowa, z fragmentu Księgi Aggeusza, z pierwszego rozdziału. Wyjdźcie w góry, budujcie drewno, sprowadźcie drewno i budujcie ten dom, bym w nim doznał czci. To jest fragment, którego Bóg często używa do budowania wspólnot, do początków wspólnot. Tak też było i tutaj. To było bardzo mocne doświadczenie dla nas. Mieliśmy absolutne przekonanie w sercu, że to jest Bożym zamysłem i Bożą wolą. I poszliśmy za tym słowem. I pamiętam, jak kilkanaście tygodni później mieliśmy czwartkowe spotkanie, bo wtedy spotykaliśmy się w czwartki, to był czwartek wieczór. I przyszedłem na spotkanie wspólnoty i okazało się, że na tym spotkaniu jestem sam. Nie przyszedł nikt. I byłem też zmęczony po całym dniu pracy, dłuższa historia, ale wierzcie mi, że tamtego dnia, będąc przekonanym, że właśnie idziemy w tę stronę, że to jest Boży zamysł, po prostu usiadłem na krześle i płakałem. Płakałem, że jak to jest możliwe, że jest tak wyraźna droga, Bóg to tak jasno prowadzi, to jest tak oczywiste, ale finalnie z tych osób, które przychodziły dotąd, nie przyszedł nikt.
I dopiero sięgnięcie po to słowo z Księgi Aggeusza, spotkanie się z Bogiem w tym miejscu, w tej historii, spowodowało, że zacząłem na nowo odzyskiwać siły i wiecie, coś we mnie ożywa. To jest ten moment, kiedy staje się inny, bo zaczynam czytać Jego Słowo. Z Niego przychodzi duch i przychodzi życie, bo przywrócono mi wiarę w to, co Bóg powiedział do mojego życia. Przywrócono mi wiarę w to, co Bóg wypowiedział nad moją rodziną, nad moim miastem, nad moją pracą, nad czymkolwiek. To jest przywrócenie nadziei, przywrócenie obietnicy, przywrócenie tego skupienia, tego fokusu. To Bóg to robi przez Słowo i wtedy orientuję się, że Pan coś powiedział, a ja zapomniałem. I pozwoliłem tym wszystkim gorszym rzeczom, tym okolicznościom w jakiś sposób dotknąć mojej duszy, ale to, co się dzieje, kiedy zaczynam czytać, to jest prawie tak, jakbym siedział i czekał, aż coś się wydarzy, bo to życie przychodzi do mojego wnętrza. I to sprawia, że zaczynam widzieć, że to Boże światło nadeszło, że to jest chyba ten moment, żeby stanąć na nowo, pomimo okoliczności, pomimo trudów i zacząć wdrażać to, co Bóg dał mi, tobie, mnie do naszego duchowego arsenału. Jego słowo, Jego życie. Więc Boże, prosimy Cię, żebyś Ty sam nas wprowadzał głębiej w Twoje Słowo i żebyśmy mieli ten świeży dar głodu, spotykania się w Twoim Słowie, słuchania Twojego Słowa i pozwolenia tego, żeby to Słowo kształtowało to, kim jesteśmy. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen.